Polska Organizacja Turystyczna jest jedną z 200 działających na świecie narodowych organizacji turystycznych promujących swój kraj. Podejmujemy działania, które mają zachęcić do przyjazdu do Polski coraz większej liczby gości z zagranicy. Pokazanie Polski, jej pięknej przyrody, bogatej kultury i atrakcyjnej oferty turystycznej to nasze zadanie, które chcemy wykonać jak najlepiej, aby cudzoziemcy mogli sami przekonać się, jak wspaniały jest nasz kraj. Dzięki wsparciu unijnemu możemy zaangażować środki, które pozwolą nam dotrzeć z naszą ofertą do większej grupy odbiorców i przygotować kampanie pokazujące różnorodność naszego kraju. Nasz projekt realizowany w ramach wykorzystania funduszy strukturalnych jest dla nas szansą, żeby zwiększyć na rynku międzynarodowym rozpoznawalność Polski jako kraju atrakcyjnego także dla najbardziej wymagających turystów. Projekt będzie realizowany przez 3 lata do 2012 roku, kiedy w Polsce odbędą się Mistrzostwa Europy w piłce nożnej Euro 2012. Wcześniej czekają nas inne ważne wydarzenia z punktu widzenia promocji Polski w świecie, takie jak w 2011 roku prezydencja w Unii Europejskiej, a w tym roku jubileusz 200. rocznicy urodzin naszego wielkiego kompozytora Fryderyka Chopina. Powołując się na jego wkład w europejskie dziedzictwo kulturowe, chcemy przedstawić nasz kraj na tle ponadczasowej muzyki Chopina, inspirującej do dziś na całym świecie współczesnych twórców. Emocje, jakie wywołuje, nie znają granic ani barier językowych. Liczymy, że stanie się magnesem, który przyciągnie i zachęci do zgłębienia polskiej kultury i podróży do Polski. W naszą polską naturę nie jest wpisane bierne czekanie. W obliczu wyzwań zawsze działamy. Dlatego postanowiliśmy sami przybliżyć mieszkańcom Europy Polskę i Polaków. Postanowiliśmy zrezygnować z sal konferencyjnych i prelekcji. Pragniemy łączyć klasyczność z nowoczesnością. Wykorzystując XIX-wieczną muzykę Chopina, przedstawić Europę i Polskę XXI wieku. Innymi słowy, chcemy być ambasadorami współczesnych Polaków, świadomych swoich wad i zalet, dumnych ze swojej kulturalnej przeszłości, ale i czerpiących pełnymi garściami z tego, co oferuje zjednoczona Europa. Już 12 czerwca z portu w Szczecinie wyruszy w rejs promujący Polskę żaglowiec Fryderyk Chopin. Żaglowcem Fryderyk Chopin przypłynie do europejskich portów grupa pełnych pasji i energii młodych ludzi, którzy uosabiają prawdziwego polskiego ducha. Można go określić za pomocą kilku słów kluczy, nierozerwalnie związanych z naszą kampanią. To słowa, które doskonale wpisują się również w życiorys Chopina. Pasja, młodość, muzyka, romantyzm, wolność, kreatywność.
Żaglowiec Fryderyk Chopin podczas swojej trzymiesięcznej podróży zawinie do portów w Niemczech, Holandii, Belgii, Francji, Wielkiej Brytanii, Danii i Szwecji. W każdym miejscu, w którym się zatrzyma, odbędą się liczne eventy, które w ciekawy sposób będą pokazywały Polskę. Przygotowaliśmy szereg atrakcji, w których będą mogli wziąć udział mieszkańcy. Na amatorów tańca będą czekały warsztaty taneczne, a najbardziej wytrwali będą mogli spróbować swoich sił, biorąc udział w próbie bicia rekordu Guinnessa w tańcu naszego narodowego tańca poloneza. Dla chcących wiedzieć więcej o Polsce zorganizujemy specjalną akademię, w której będzie można w niekonwencjonalny sposób zgłębić tajniki naszej kultury i historii. Nie zabraknie też słynnych polskich smakołyków i widowisk multimedialnych, których gwarancją jakości będzie udział znakomitych artystów. Załogę żaglowca stanowić będą młodzi ludzie, których wyłoniliśmy w konkursie i programie telewizyjnym. Widzowie wybrali dwóch ambasadorów polskiej turystyki, którzy będą mieli za zadanie przygotować relacje z rejsu dla mieszkańców Polski. Chcemy budować silną markę Polska, także w świadomości samych Polaków. Duma z własnego kraju, jego walorów turystycznych pozwoli im później być swoistymi ambasadorami polskiej turystyki za granicą. W czasie kampanii chcemy przede wszystkim pokazać miasta i regiony, ich atmosferę, wydarzenia kulturalne, a także możliwości Polski w zakresie turystyki biznesowej. W Europie poszukiwane są ciągle nowe kierunki, miejsca nieznane szerszej publiczności, a Polska wzbudza coraz większe zainteresowanie. Zagraniczni goście chwalą nas za gościnność, uprzejmość, smaczne jedzenie, różnorodność natury, piękne zakątki i ciekawe atrakcje oraz za bogatą ofertę kulturalną. Takie opinie motywują do zapewnienia turystom jak najlepszej profesjonalnej obsługi. Dlatego nasz projekt przewiduje także transfer wiedzy na bardzo dużą skalę. Przeprowadziliśmy szereg działań mających na celu implantację najnowszych trendów marketingu turystycznego oraz trendów w światowej turystyce. Chcemy dotrzeć z informacją o polskich atrakcjach turystycznych do jak najszerszego grona odbiorców na świecie. Pokazać Polskę z całą jej różnorodnością, nowoczesnością, bogactwem kulturowym. Polska – kraj ludzi kreatywnych. Polska – kraj, który porusza wyobraźnię.